Myśląc Wydział Mechaniczny, bardzo często skupiamy się na pojazdach samochodowych. Jestem kierownikiem Katedry Budowy i Eksploatacji Maszyn i tutaj w sporej części prowadzimy zajęcia z pojazdów samochodowych. Nasze laboratorium koncentruje się głównie na sprawach badawczych. No poza tym mamy też osoby, które zajmują się obliczeniami, czyli sprawami teoretycznymi. Jeżeli chodzi o laboratoria, to rzeczą reprezentacyjną u nas jest hamownia podwoziowa, gdzie badamy samochody, które są pod obciążeniem, badamy tam parametry techniczne, wskaźniki zewnętrzne, ekologię, zużycie paliwa i tak dalej. I mamy bardzo dużo stanowisk, które są w stanie ocenić właściwości techniczne, stan eksploatacyjny podzespołów, zespołów i różnych urządzeń wchodzących w skład samochodów. Poza badaniami naukowymi skupiamy się w dużej części też na prowadzeniu zajęć dydaktycznych, współpracy ze studentami. Bardzo mocno współpracujemy z kołem Automotoklub, gdzie jest Cerber Motorsport, czyli te wszystkie bolidy CMS, które biorą udział w zawodach Formuła Student. Oczywiście jesteśmy otwarci na współpracę z innymi kołami naukowymi. Bardzo dużo mamy publikacji, jeżeli chodzi o publikacje ze studentami i to, co myślę, że tutaj jest troszeczkę inne, gro prac dyplomowych, szczególnie na drugim stopniu, są to prace badawcze, gdzie już zaczynamy współpracować ze studentami i ci studenci potem po części kontynuują naukę w Szkole Doktorskiej Politechniki Białostockiej. Jesteśmy otwarci na współpracę z firmami zewnętrznymi. Tutaj pracownicy katedry współpracują w ramach różnych grantów, które są współprowadzone z Politechniką Białostocką. Oczywiście świadczymy usługi, jeżeli jest taka potrzeba i współpracujemy w ogóle nawet w tworzeniu grantów. Jeżeli jest jakaś współpraca nawiązywana, no to oczywiście wtedy wspólnie próbujemy napisać projekty. Myślę, że aparatura, którą tutaj mamy, jest to aparatura, która na chwilę obecną jest współczesną aparaturą, która ma zastosowanie w badaniach naukowych i w badaniach wdrożeniowych oczywiście. I tutaj z tyłu mamy akurat przykład takiego urządzenia, które było wykonane w ramach projektu Politechniczna Sieć Via Carpatia InnoSpin, czyli demonstrator działania pewnego urządzenia.